W poniedziałek, dwudziestego piątego stycznia, w rybnickim magistracie podpisana została umowa pomiędzy Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach a miastem Rybnik na dofinansowanie termomodernizacji miejskich budynków. To kolejne środki, które przyczynią się do poprawy jakości powietrza w tym mieście. Rybnik od wielu lat znajduje się w czołówce miast z najbardziej zanieczyszczonym powietrzem, dlatego też jego władze podejmują szereg działań na rzecz walki ze smogiem. Kolejnym z nich jest termomodernizacja budynków wielorodzinnych będących w zasobach Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej.
To siedemnaście milionów, które trafi na głęboką termomodernizację budynków wielorodzinnej. To jest ta e, tkanka komunalna, miejska budynków, która jeszcze posiada te stare, węglowe, nieefektywne źródła ciepła i przede wszystkim założeniem jest tutaj likwidacja indywidualnych źródeł ciepła, podłączenie do sieci ciepłowniczej, czyli to mamy, mamy kolejne kilkanaście budynków, które zostaną podłączone do sieci ciepłowniczej, dzięki czemu poprawi się jakość powietrza na terenie miasta.
Podstawowym problemem miasta Rybnika jest smog, stąd inwestycja, jak wiele inwestycji, jest nakierowanych na termomodernizację i zmiany źródła ciepła. siedemnaście milionów to duże pieniądze, cały projekt łączny koszt to dwadzieścia cztery miliony, ale ambitnie chcemy termomodernizować, chcemy wymieniać źródła ciepła, podłączać się do sieci gazowniczej czy albo ciepła systemowego. To bardzo ważne, no i bardzo się cieszę, że do podpisania tych umów dzisiaj doszło.
Dofinansowany projekt obejmuje swoim zakresem roboty termomodernizacyjne w dwudziestu siedmiu wielorodzinnych budynkach mieszkalnych w dzielnicach Boguszowice Osiedle oraz Niedobczyce. Piece węglowe zostaną zastąpione źródłami gazowymi lub podłączone do sieci ciepłowniczej. Dodatkowo wykonane zostaną roboty termomodernizacyjne mające na celu zmniejszenie zapotrzebowania budynków na energię cieplną.
Planujemy zrealizować je w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym do dwa tysiące dwudziestego drugiego, także myślę, że już pierwsze efekty pod koniec tego roku będą widoczne.
To nie pierwszy raz, kiedy Rybnik pozyskuje środki z Katowickiego Funduszu w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. W poprzedniej edycji miasto pozyskało dwadzieścia pięć milionów złotych, dzięki czemu część zasobów komunalnych przeszło kompleksową termomodernizację. A to tylko jedno z wielu działań samorządu na rzecz poprawy jakości powietrza w mieście.
To świadczy o dobrych wnioskach, dobrze przygotowanych wnioskach, ale to także świadczy o determinacji samorządu, który, dla którego ten cel walki ze smogiem jest jednym z najważniejszych, stąd ta tak duża determinacja i stąd tak duże projekty, które są składane, obejmujące wiele, wiele budynków.
Ja myślę, że jest za co pochwalić tutaj sam, samorządowców z terenu miasta Rybnika, ponieważ parametry, które były mierzone w skali kraju, rzeczywiście wskazywały tutaj na duże zanieczyszczenie i współpraca z tym samorządem to czysta przyjemność, ponieważ rzeczywiście wnioski, które są składane, są zwykle realizowane, bo są robione po prostu dobrze, bo kwestia nawet formalna czasem, czysto, czysto techniczna, różnie to wygląda, jeśli chodzi o, o różne, o inne jednostki. Natomiast tutaj Rybnik wywiązuje się z tego, ponieważ czuje bardzo dobrze, ponieważ wydaje mi się, że czuje potrzeby nie tylko mieszkańców, ale wszystkich tych, którzy tutaj w, w, w Rybniku przebywają, bo rzeczywiście już gołym okiem i, i węchem można, można zauważyć, że jakość powietrza w Rybniku się zdecydowanie poprawia.
Zdecydowanie poprawia się też świadomość samych mieszkańców, którzy we własnym zakresie podejmują działania na rzecz ograniczania niskiej emisji.
Przede wszystkim te wszystkie nasze akcje no, są zaplanowane dużo wcześniej i ta część informacyjna, zmieniająca, zmieniająca trochę mentalność rybniczan, to było coś podstawowego i dzisiaj mogę powiedzieć, że stopniowo ta masa krytyczna się przewala i poparcie dla działań nie zawsze popularnych, bo kosztotwórczych, ale też trzeba przyznać, że pojawiły się mechanizmy finansowe, z których mogą mieszkańcy korzystać i być może tutaj zaangażowanie oraz śledzenie wzajemnych postaw sąsiedzkich powoduje, że mieszkańcy indywidualnie też bardziej się interesują tematem.
Wynik programu Czyste Powietrze, na co zwróciłem uwagę, to już jest tysiąc dziewięćset złożonych wniosków na około dwadzieścia milionów złotych dofinansowania.
A to najwięcej wśród wszystkich samorządów na terenie województwa śląskiego. Wspólne działania samorządu i mieszkańców już przynoszą efekty.
Mamy pewną poprawę, ona zależy często od czynników zewnętrznych, czyli wiatru, temperatury, ale stawiam tezę, która myślę nie jest znowu aż zbyt odważna, że jest nieco lepiej. Na pewno byśmy chcieli, aby to powietrze spełniało idealne warunki, ale zwracam uwagę również na, na rozwiązania systemowe. Jesteśmy miastem, które no nie działa jako samotna wyspa, nie funkcjonuje jako samotna wyspa. Myślę, że w ramach całego subregionu czy całego województwa nacisk na wymianę źródeł musi być i dlatego mówię wszystkie ręce na pokład.
Przypomnijmy, że działanie jeden siedem jeden Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko, w ramach którego Rybnik otrzymał siedemnaście milionów złotych, to tylko w tej edycji trzydzieści dziewięć dofinansowanych projektów na kwotę ponad dziewięćdziesięciu dwóch milionów złotych, a już w marcu rusza nabór do kolejnej edycji konkursu.